Że się jąkam, ale przy takich personach nie sposób się nie jąkać.
Małżeństwo parlamentarzystów, które dzisiaj odwiedziło Huzarską Dolinę, tutaj tą część Ostroga, gdzie znajduje się stajnia konna.
Moją skromną sala. Szanowni Państwo, ja chciałbym bardzo podziękować też za zaproszenie na dzisiejszą
Pan Adam powiedział, że ma takie doświadczenia jednak gdzieś tam ze stajni konnej. Proszę o nich opowiedzieć.
uroczystość, na dzisiejsze
Szczerbice, tak?
Tak, to było w Szczerbicach, tam obok babci i dziadka wujek Piotr, który miał gospodarstwo, zawsze miał rasowego konia.
wydarzenie. Pogratulować organizatorom. Także chciałbym życzyć wszystkim mile spędzonego czasu, wspaniałych wrażeń, tak jak już tutaj opowiedziano, konie w galopie to jest wspaniałego
Na niedzielę zawsze musiał być dobrze przygotowany, uprzęż wyczyszczona, koń uporządkowany, wyczyszczony, lśniący.
życzę
I pierwsze moje wrażenia, takie właśnie i pierwsze spotkania, pierwsze przeżycia, to
wspaniałego pobytu tutaj.
Dziękuję, panie prezydencie.
z wujkiem, no po prostu, bo sam jeszcze byłem za mały, miałem wtedy raptem 5-6 lat, więc trudno, żeby samemu mi pozwolił wujek, to nie byłoby bezpieczne. No ale to były takie pierwsze spotkania z koniem, z końmi, a później, kiedy nasza córka dorastała, do Kokoszyc żeśmy jeździli razem na jazdę konną. Do dzisiaj mamy strój, mamy wszystkie te najbardziej potrzebne atrybuty, które pozwalają na to, żeby tą przygodę przeżywać i przejażdżki konne. Ale też pamiętam, kiedy razem byliśmy, gdzie to było, Ewunia? To było na wczasach nad jeziorem. Co prawda Ewunia do końca nie była przygotowana do takiej ekstremalnej próby, ale tam była taka stadnina koni i można było po prostu wcześniej zamówić sobie taką przejażdżkę i pamiętam, że od Ewuni koń poszedł w galop.
A.
I to było dość takie ryzykowne, niebezpieczne. Ja oczywiście też puściłem swojego konia w galop, goniąc i ratując moją małżonkę. Całe szczęście nic się nie zdarzyło, ale to była taka ekstremalna próba dla Ewuni.
Małżonka cała i zdrowa, pani senator, jak się jechało w tej trasie, pani powiedziała, że podziwiała pani konie w galopie. Tutaj ksiądz mówił, że to jest, zobaczyć konia w galopie to jest właśnie ta jedna z tych najważniejszych rzeczy w życiu.
Tak.
Jak się pani czuła w takiej szybszej trochę jeździe, aniżeli takim bryczkowaniu, takim powolnym, gdzieś spacerowym?
No muszę powiedzieć, że ta trasa dzisiejsza, którą przejechaliśmy, no była ekstremalna. I jak w takim właśnie, no powiedzmy galopie, żeśmy mijali tamte zalewiska, no to truchlałam, czy nie wpadnę do wody, ale było wszystko profesjonalnie, także woźnica opanował sytuację. Bardzo przyjemna przejażdżka.
Jeszcze się spytam, o państwo, tutaj mąż przyznał, że z córką gdzieś tam był ten epizod konny, chyba każdy rodzic przechodzi przez to, przez miłość do kucyków, różnych mniejszych koni, większych koni, więc proszę powiedzieć też z pozycji mamy, jak pani do tego podchodziła, to jest jednak, no, koni to jest zwierzę, różnie może być, a czasem się zdarza jakiś właśnie galop, z czego sama pani doświadczyła.
Tak.
Więc jak z pozycji mamy i z pozycji właśnie tego wspomnienia o tym galopującym koniu z panią na grzbiecie, jak to wyglądało?
Paulina jeździła konno gdzieś około 3 lat w szkółce jeździeckiej. Później poszła na studia, więc przestała już uprawiać ten sport.
Ja z nią jeździłam i kiedy jeździłam z nią na lekcje, no to też czasami siadałam na konia i sobie tak rekreacyjnie jeździłam. Ale no tak jak Adam wcześniej powiedział, miałam taką przygodę, że kiedyś pojechałam w teren, koń się spłoszył, no i było tak, to były Stare Jabłonki.
To było w Jankach, tak? Stare Jabłonki, tak.
I było wtedy bardzo niebezpiecznie i powiem, że od tego momentu nie potrafię się przełamać, żeby
Pewien respekt dla...
Proszę Państwa, nad dzisiejszą imprezą ze strony weterynaryjnej czuwa pan doktor.
ponowny raz wsiąść na konia. To było takie bardzo niebezpieczne wtedy.
Już idę do pana doktora,
Ale podziwiam
Dzięki za...
pan doktor nam się przedstawi, powie, co
konie. Konie są przepiękne.
Trudno nie podziwiać.
sobą prezentuje.
Dziękuję bardzo za wypowiedź.
Dziękuję.
Proszę, panie doktorze, dwa
Fajnie.